Muszę zrestartować.
Siemanko, z tej strony Minecraft Widmo i dziś jestem z Dzikim K oraz z Michal R L N R L.
R, R.
Dobra. I gramy w Team Fortress dwa na...
A jak ktoś ogląda, jak ktoś ogląda filmiki jego, no to mo- możecie mnie znać jako Glosy.
Tak, tak, on też był tam wtedy na tym odcinku, gdzie tam było tytuł.
O lol, ty! Wybuchłeś mieskiem.
A, i tu jest czarny jeździec.
Jaki bez głowy, bezkonny jeździec.
Aha, dobra, ja powiedziałem czarny.
No.
Matko, już człowiekowi się nie da, bo wpadłem do jakiejś dupy! Przejąłem ich punkt.
To jak zwykle. Się ciukać.
Przejąłem ich punkt. Whee!
Marcel, ciemno tam?
Gdzie?
<laughs> Co za lol.
Jaki debil!
Mówi, że wpada do dupy, ja się pytam, czy ciemno tam, a ten...
Ej.
Gdzie?
Przestań mnie denerwować.
Jest, zniszczyłem działko strażnicze i umarłem. Ja jestem fajny.
Dziki K gra w Team Fortress dwa. A dla was Dziki K to pusiarz. No jak chcę tego bezgłowego jeździa zarypać. Nie jest głupi.
Czyli jakby to, jakby ktoś chce wiedzieć, jaki to jest skrót, to jest dziki komin.
A wujek John. A wujek Johnny to jest Minecraft Beat.
Tak.
Tak?
Nie no, co ty?
Tak.
O żeż, o żeż wszystkim zdradził sekret.
<laughs> O fuck. Zajmij to są naprawdę fazy.
Patrz. Ja nie chciałem.
Szpieg! Szpieg! A nie.
Załamałeś widzów, wiesz co, oni chcieli sami dojść do tej zagadki.
Nie, zabiją mnie.
Ja jestem na górze. Gdzie ty jesteś, ziom?
Eee, nieważne.
Fuck, spadłem do jakiejś kupy.
Zmieniam klasę na snajpera. Wkurzyłem się.
Czemu?
Dobra, chodź tu. Ale gdzie ty jesteś, ziom?
Pod tobą.
Jakim cudem pode mną?
Bo tak.
Popadłem do tej kupy takiej tam.
Taka piękna?
Tak. Taka brązowa i pachnąca.
<laughs> O lol.
Dobra, ja już wbijam, na, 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 na. Wy jesteście w redzie?
Tak.
Lol.
Ups, ups, ups. Tam jest Blue, Michał.
Nie?
Michał, Micha R L. Pomóż mi, ziom.
No idę.
Tam idziemy do tych ziomów. No tam jest gruby. Chodź tu, ziom.
Ja miałem kurde takie itemy dla wszystkich klas. Ale mi się
Mam klienta.
Dostaję malutkie wódki Abu Baby do Dymomana.
Dobra, ja już teraz zacząłem nagrywać. Wy jesteście w Redzie czy w Blue?
W redzie.
Dobra, to dobra.
Siemanko widzowie pusiarza, czyli tylko ja, Lukas sześć R.
Ej, gdzie jesteście?
Uuu, jak cię zjechałem, odednij cię.
Ja jestem, ja jestem w bazie.
A ja umieram ciągle.
Ej, ja też jestem w bazie, ziom, ej, ej, ziom, ziom, siema. Wii!
Lolololo.
Dobra, ja idę, ja idę tutaj, kurde, a...
O, jakiś frajer! Ile ich tutaj jest? Głęboko, jebnij.
A kiedy będzie ten czarny jeździec?
O kurde. O żeż, kurde.
No nie wiem, jeszcze się nie...
A i tak zabiłem kogoś.
Wii! Gun Scouter.
Ej, wujek Johnny, gdzie ty jesteś? Wujek John.
Wujek, ja tu sobie gonię takiego skauta, który ma nogi jak dupa.
Andrzej, e. O, dzisiaj jesteś Andrzej.
A mi nie laguje, jak nagrywam.
Dobra.
A gin śmierdzielu, myślisz, że co?
Dobra, mam nową ksywę, Andrzej. Ja jestem w bazie, jestem, ja jestem w tym domku w bazie.
A dzisiaj tak.
Co za...
Jestem, o czekaj, to chyba ty, ziom, a nie, to nie ty.
A ja jestem teraz inżynierem, ja robię działka.
Gdzie ty jesteś? Johnny! Johnny, kim ty grasz? Johnny.
O, tu, siema.
O, siema Johnny.
What?
Dobra,
Ile ten filmik już trwa, ziom?
e, ziom, nie będę patrzył, bo mi się nie chce.
Ziom, ba, Pablo ci każe.
Yy, ziom, ale to trwa jakieś kilka minut. Yy.
Help me, Johnny, wujek i Johnny.
Scout.
O nie! Jesteś mlekowaty.
Dwóch scoutów! Fuck shit!
Jesteś mle...
Daleko odnoszę, lol.
O, o, mleko.
O, poczekajcie, ja zaraz wracam.
Pyro kontra Pyro i ten Pyro ze mną wygrał.
Muszę odłączyć telefon taty. <laughs> Zaraz wracam.
O, mleko. Michał, wiesz, że byłeś w mleku? Wiesz, wiesz, że tak niehigienicznie kąpać się w mleku, Marcel?
Bo wiesz, że ja się nie kąpię w mleku i jestem Andrzej. LOL!
<laughs> Andrzej, no tak.
Dobra, wróciłem.
Zapomniałem.
Andrzej.
Ma, wszyscy piszą w komentarzach, Marcel to Arek.
O, zabiłem.
Chyba Andrzej.
Ale weźcie się, nie bawcie w zera.
<laughs> Marcel to Arek.
Ale śmieszne.
Ale to nie ma sensu.
W ogóle cię nie słychać, ziom.
Nie, wszyscy, wszyscy piszą...
Bij, śmierdzielu! Patrz, jest taki gruby, który cheatuje, nagle jest tutaj, no i jepi po drugiej stronie i mnie zabił.
E, Micha L R zdobywa uprzejmy inżynier.
Nie. Bo wiecie, bo ja tutaj nie... Ja tutaj tylko kluczem biję wszystko.
Patrz, weź sprawdź, ile już nagrywamy.
Człowieku, skąd ja wiem?
Kurde, mało nagrywamy, dajcie spokój, no.
No, ja nagrywam do dziesięciu minut, więcej nie nagrywam.
Ja nagrywam do sześciu minut jakoś tak. Pa, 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 pa.
Czego tak? Czego tak krótko?
Pa, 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 pa.
Postawię działko. O fuck, deadly mnie!
Pa, pa, pa. O, jakieś, jakieś działko. Dobra, zabiłem. Zniszczyłem.
No debilu!
Marcel.
A nie. O nie, scout mnie zabił. Ty gnoju łysy.
Habidzia.
O lol, ile tu jest działek. Strasznie.
Gin, śmierdzielu! Gin, ty niebie...
Fuck, ile tu jest działek! A to nasze.
Niebieskoskóry.
A to nasze, o.
Bo tu są niebieskie skórzy.
Nasze.
Co ty robisz, ziom?
Ja tutaj sobie stoję, gdzie ty jest, a tu.
Niebieskie murzyny.
Ech.
Ja pizgam, ile zasobników, ile działek. Po co wy tu to stawiacie?
Dobra. Ja sobie biorę skauta.
Śmiesznie było. A po...
Czemu ja mam takie rzeczy do skauta?
Bezkonny jeździec się pojawił! Bezkonny głowy jeździec się pojawił. Dawaj, ziom! Gdzie ty jesteś, ziom?
A ja mam wszystkie...
E, ziom, ja idę, jestem za tobą.
Dobra, biorę skauta, nara. Lecimy skautem.
Ja też biorę skauta i idziemy ten, idziemy na ten.
Tena, tena. Ja już biegnę, ale tu już scout szybko biega.
No, dlatego. Biorę.
Gin. A ja nie wiedziałem, że aż tak szybko.
A ja jadę inżynierem na samobójstwo, ha.
Fajnie, że on ma ten podwójny skok, to jest fajne.
Kurde.
O nie! Idzie bezkonny jeździec!
Nie.
Fuck!
Dobra, biorę.
Nie, no nie, jakiś ten, jakiś głupi szpieg mi niszczy to.
Uuu! Dobra, det mnie bezkonny jeździec.
O, idzie. A mi się coś stało z przedmiotami i mam wszystko, mam wszystkie początkowe.
Też.
A nie. O fuck, bezkonny jeździec! Fuck, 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 fuck! Gin, gin, gnoju!
On gdzieś tu, on gdzieś, on gdzieś tutaj był. O, jest tutaj, patrz.
On jest tutaj.
Halo.
What?
Gin!
Ja się odblokowałam.
A masz shotguna. A.
Nie, moje działko, biedne, kochane, malutkie.
Ja go już dedłem i dostałem osiągnięcie jeździec bez głowy.
Gin, pyro, ty napie. Gin, masz dednąć, masz dednąć. Tak, pięknie, Kuba.
Jak on mnie zabił?
Pięknie ich i wiedziesz, a idziemy. Tak.
Wszyscy wiedzą, że on się nazywa Kuba. Niejaki dziki komi się nazywa Kuba.
Dziki komi. To za debil, jakieś działko mi tutaj bije, nara, biń. I już nie żyje, działko frajerskie. Gin, śmierdzielu, z shotguna, gin. I dobrze.
Ale
A on, on się tym kili.
wszystko tutaj zabijają.
On się tym kili, łombo kombo.
What?
Tak, frajer.
A ja mam dwa, bo ja jeszcze nie.
Patrz, zabił mnie jakiś debil.
Dobra, ja już kończę ten odcinek, bo to już chyba cztery minuty właściwie, albo nawet i więcej.
No powiedziałeś, że będziesz dziesięć minut.
Ojej.
Ale nie, chyba już minęło, bo nagrywam od jedenastej jeden, a już jest jedenasta dziesięć.
Nie, gościu, no to jak tak długo trwa, no to już nie możemy.
Mm. No, ale wiesz, jakie to jest duże, takie o dziesięciominutowe.
Dobra, to ja sobie usiądę na fortepianie i spalę fortepian i tak będzie zakończenie.
Poczekaj!
Jeju, jak niektórzy, jak youtuberzy nagrywają po kilka godzin.
Ja też chcę tam iść. No dobra, ale oni mają porządne kompy, a ja rozwalę T N T.
Ostatnio widziałem
Ja też mam porządnego kompa, ale
O! Wybuchłem! Wii! Pum! Na razie.